Pociąg ekspres Intercity Premium Luz Mazurek Przez stację Warszawa Zachodnia, Brzesko-Piła Zachodnia, Lubliniec, Opole Nowy Dwór Pomorze, 26.
Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku, pełne jak mit, blade jak świt. Gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila, co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc pieśnią przesila i rozmawiając z sobą struny cztery, trącając się po dwie, po dwie i szemrząc z cicha, zacząłże on uderzać w ton. Czy taki mistrz, że gra, choć odpycha? Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mieszała mi się w oczach z klawiaturą słoniowej kości. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźlie kuto, odejma dłuto geniuszu wiecznego Pigmaliona. A w tym coś grał i co? Zmówił ton i co powi? Choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi. A w tym coś grał? Taka była prostota doskonałości periklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom modrzewiowy wiejski wchodząc rzekła do siebie: Odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka. Hostię przez blade widzę zboże. Emanuel już mieszka na Taborze. I była w tym Polska od zenitu wszech doskonałości dziejów wzięta tęczą z zachwytu. Polska przemienionych kołodziejów. Ta sama zgoła złoto pszczoła. Poznał ci, że bym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś. I już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę coś jakby spór dziecięcy, a to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć. I trącając się z cicha po ośm, po pięć, szemrzą począłże grać, czy nas odpycha. O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, te, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co w dziejach się zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwiesz się razem duchem i literą i consummatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak. Piętnem globu tego niedostatek.
Dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał, jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organy u fary. Patrz, twoje gniazdo. Owdzie patrycjalne domy stare, jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz! Z zaułków zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed półki po sto, po sto! Gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znów i oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów kolbami pchane. I znów widzę, a czy dymem oślepian, jak przez ganku kolumny, sprzęt podobny do trumny wydźwigają, runą, runą. Twój fortepian, ten, co Polskę głosił od zenitu wszechdoskonałości dziejów wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto, jak zacna myśl człowieka potyrany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto, jak ciało Orfeja tysiąc pasji rozdziera go w części, a każda wyje nie ja, nie ja, zębami chrzęści.
Lecz ty, lecz ja, uderzmy w sądne pienie, nawołując: ciesz się, późny wnuku, jękły głuche kamienie. Ideał sięgnął bruku.